Pani Wiola zaprasza na sport. Odbył się wielki mecz żłobek kontra reszta świata. Reprezentacja żłobka Żabno pokonała przeciwnika z zaskakującym wynikiem trzydzieści do zera. Bramki dla biało-czerwonych zdobyli Szymon Światłowski, Kuba Saładyga i Wiktor Palej.
Futbol, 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 przeżyjmy to jeszcze raz. Gdy piłka w grze wyjdzie na strzał, śledzi jej lot cały świat. Yeah. Piłka jest okrągła jak ziemski glob, ziemski glob. Na świecie tym są takie dni, gdy niebo drży, bo padł gol. To był strzał, to jest szał, to jest sport, to sport. Yeah. Futbol, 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 to dzisiaj gra cały świat. Bo dobry mecz to piękna rzecz, wśród wielu szans twoja jest. Czym jest futbol, futbol, to każdy wie, każdy wie, każdy kto wie, co znaczy to, zerwać się z miejsc, krzyknąć gol. Gra jest grą, play is play, graj, graj, fair, fair play. Oh, fair am I, Fußball, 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 spiel für die Welt, für die Welt. Football, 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 for everyone, it's good fun. Football, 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 i gra jest ty, ciebie z. Football, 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 todo el mundo juega.
Pogoda. Witam Państwa. Od rana będzie małe zachmurzenie w całej Polsce. Temperatura będzie się wahać od czterech stopni Celsjusza na zachodzie i południu do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza w północnej Polsce. Po godzinie dziesiątej spodziewany jest nagły wzrost temperatury do stu stopni Celsjusza i ulewy całusów oraz uścisków dla wszystkich mam od małych skrzatów.
Na koniec najważniejsza wiadomość. Dziś obchodzimy Święto Matki. Z tej okazji pragniemy złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim mamom.
Piosenki, wierszyki dla swojej mamy. Dziś Przedszkolu dzieci przygotowały cukierki, ciasteczka, laurek wiele i od nas wszystkich buziaków moc. To wszystko dla was, drogie mamy, małe dzieciaki przygotowały, bo święto wasze dzisiaj jest, a dla nas dzieci to ważna rzecz. Bo święto wasze dzisiaj jest, a dla nas dzieci to ważna rzecz. Bławatki, storczyki wstążką związane, żeby rozweselić kochaną mamę. Do tego wszystkiego dodamy jeszcze słowa miłości, kochamy was. To wszystko dla was, drogie mamy, małe dzieciaki przygotowały, bo święto wasze dzisiaj jest, a dla nas dzieci to ważna rzecz. Bo święto wasze dzisiaj jest, a dla nas dzieci to ważna rzecz. To wszystko dla was, drogie mamy, małe dzieciaki przygotowały, bo święto wasze dzisiaj jest, a dla nas dzieci to ważna rzecz.
No i to by było na tyle. Tak właśnie nasze małe skrzaty spędzają czas w żłobku. Nie zabrakło wesołych zabaw i wielu ciekawych spotkań, podczas których dzieci mogły pochwalić się swoimi talentami pod okiem swoich wspaniałych opiekunek. Korzystając z okazji, w imieniu wszystkich pracowników żłobka pragnę pogratulować wszystkim rodzicom zdolnych dzieci oraz serdecznie podziękować za zaufanie, jakim nas obdarzyliście. Na koniec cała żłobkowa załoga życzy Państwu i sobie miłych i spokojnych wakacji. Redaktor naczelny żłobkowy Anna Hyc.